W Warszawie gościmy siedemdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy ukraińskich dzieci i staramy się pomagać w integracji. Dlatego właśnie poza zajęciami szkolnymi w czasie wakacji, w momencie kiedy organizujemy lato w mieście dla polskich dzieci, organizujemy w, przy wsparciu UNICEF-u specjalny program, gdzie ukraińskie dzieci mogą spędzać czas i bawić się razem ze swoimi rówieśnikami z Polski. Właśnie to widzimy tutaj w szkole na Saskiej Kępie, gdzie dzieciaki uczestniczą zarówno w zajęciach plastycznych, muzycznych, jak i sportowych. Integrując się, ucząc się polskiego, będzie im dużo łatwiej. Wsparcie UNICEF-u jest dla nas bardzo ważne, bo to ponad dziewięćdziesiąt milionów złotych, trzydzieści pięć różnych programów nauki polskiego, zatrudniania e, nauczycieli, organizowania zdalnej edukacji z Ukrainy. No, gdyby nie to wsparcie, byłoby nam bardzo trudno. Dzięki moim wizytom w Stanach Zjednoczonych, w Europie udało się namówić darczyńców do wsparcia Warszawy kwotą ponad dwieście milionów złotych. W momencie, kiedy rządzący nam pieniądze zabierają, kiedy jeszcze nie widać pieniędzy unijnych, to wsparcie jest absolutnie bezcenne. Także wielkie podziękowania dla UNICEF-u. No i bardzo się cieszymy, że ukraińskie dzieci mogą spędzać czas wraz ze swoimi rówieśnikami.